Żyjemy w bardzo dziwnych czasach, w pogoni za pieniądzem, w pogoni za ciuchami, w pogoni za lepszym życiem. Ale czy to życie jest lepsze, czy ta pogoń nie jest taką pogonią w nieskończoność lub w nieznane? Co ty sądzisz na ten temat?
No na pewno gdzieś to, no bo każdy chce być, każdy chce mieć, właśnie być czy mieć, nie? Raczej każdy chce mieć, więc tutaj, no takie są czasy teraz.
Do czego zmierzam? Ponad 2 lata nie mieszkaliśmy, nie mieliśmy domu. Byliśmy bezdomnymi, czyli byliśmy takimi nomadami. Teraz mamy takie mieszkanko, które ma 38 metrów i czujemy dom. I właśnie o to mi chodzi, że gdzieś tam pędzimy, nie wiadomo w którą stronę, żeby mieć jeszcze lepszy samochód, jeszcze większe mieszkanie, jeszcze ładniejsze ciuchy, na przykład takie markowe jak ja mam. To jest podróbka. Ktoś powie, a ty chodzisz w podróbkach. Ja mu powiem tak, bo one są 10 razy tańsze, czy 20 razy tańsze.
Ma jakieś znaczenie?
A właśnie, nie mają żadnego znaczenia, czy o człowieku świadczy jego ubiór, jego posiadanie, jego zegarek, jego samochód? Chyba nie, chyba bardziej to, co ma w głowie.
Nie.
My w tym momencie doceniliśmy, dzisiaj na przykład idziemy teraz po Julię, która do nas przyjedzie. Jedzie ponad godzinę, żeby przyjechać do nas i poczuć ten dom. Stwierdziliśmy, Izabela dzisiaj od rana się krząta, żeby coś ugotować, żeby coś było fajnego.
O, byłam jeszcze na basenie, na akwaerobiku, pływałam, także jeszcze hula hop, sport też był rano. I jak wróciłam, to zaczęłam się krzątać.
Właśnie, ale chodzi mi o to, że każdy potrzebuje poczuć dom. Czy ten dom musi mieć 200 metrów, 300 metrów? Nie, może być mały. Tak jak mówią, nieraz matki tak się zacharowują, poświęcając czas właśnie na pracę, a nie dla dzieci, po to, żeby dziecko miało lepszy telefon, lepsze ciuchy, lepsze buty, no bo co powiedzą w szkole, że moje dziecko chodzi w gorszych rzeczach. I zapomina w tym momencie o dziecku. To dziecko bardziej, wydaje mi się, że potrzebuje tej matki niż tych butów, ale każdemu taka jest presja społeczeństwa, że właśnie trzeba mieć coś lepszego. No bo co powiedzą znajomi, co powiedzą koleżanki, koledzy w szkole, że ktoś ma gorszy telefon, gorsze buty, gorszą kurtkę. Nie? To jest cały czas problem już od wielu, wielu pokoleń, bo to też było za naszych czasów.
Tak, tak.
Ja wychowywałem się jeszcze w czasach PRL-u, gdzie wszyscy mieli te same buty. My mieliśmy relaksy, gdzie, jak pamiętam, były takie szatnie w szkołach, że ciężko było później dobrać sobie te same, bo każdy miał takie same, więc każdy podpisywał w środku imieniem, nazwiskiem albo jakimiś takimi, tak, trzeba było podpisywać, bo każdy miał takie same buty.
O, tak? To tego to myśmy tak nie robili.
Niebieskie relaksy albo czerwone relaksy w zimie. Czyli wszyscy byli równo, czyli czy to, że kiedyś właśnie żyliśmy w takiej świadomości równości, było lepsze, czy to, że później mieliśmy taką demokrację, jaką teraz mamy, że każdy może mieć Co chce, ale czy to, co chce, jest dla niego dobre? Bo tak to powiedziałem, jest taka presja społeczeństwa, że każdy musi mieć coś lepszego, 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 lepszego. Trzeba zmienić samochód, no bo koleżanka w pracy będzie się śmiała, że ja jeżdżę starym samochodem. A dlaczego? Jak trzeba nowy kupić.
Czemu my nie idziemy po pasach?
No to już właśnie przechodzimy na pasy, tylko że tutaj jest takie ciężkie przejście na tym skrzyżowaniu, że może nas ktoś szczelić, bo te pasy są bardzo blisko skrzyżowania.
Ale to nie, to jest okej.
Tutaj przechodząc, ktoś będzie jechał szybko i po prostu nas walnie.
Mówisz?
Tak.
No dobrze, niech tak będzie. Skoro tak będzie. Znaczy niech tak nie będzie.
Więc teraz tak. Przeszliśmy już na drugą stronę. Trochę wypadłem z tego. O, tutaj zaraz mnie pan policjant złapie, że nagrywam telefonem.
No, bo idziesz po pasach.
A w sumie ja nie rozmawiam, tylko nagrywam. <laughs> Po pasach. Jedzie za nami? Policja nas zaraz tutaj.
Nie, tylko rowery. Właśnie nie wiem, jak mamy iść, może bliżej tam chodźmy.
No, po prawej stronie najlepiej.
No, bo już się tak dobra. No, lecimy dalej.
No ja już powiedziałem, co ty na ten temat sądzisz, bo ja tutaj chciałem tak troszeczkę...
Znaczy ja myślę, że to jest w sumie kult, trend, może bardziej trend, taki jaki jest teraz. No takie jest życie i to nie będzie tak, że jeżeli kogoś stać na to i ten to jego dziecko nie będzie miał, czy każdy...
Ale czy kogoś stać jakim poświęceniem? Bo to bardziej mi chodzi o to poświęcenie.
Dobrze, ale no dobrze, poświęcenie, no generalnie
Bo kogo stać na iPhone'a za 6000? Zastanówmy się. A co drugie dziecko ma iPhone'a najnowszego. To jest przerażające.
tak, a skąd ty to wiesz?
To jest przerażające, że w szkole każdy się chwali, bo wiem, bo wiem, bo wiem, bo wiem, bo wiem, bo znam takie środowiska, gdzie ludzie po prostu się zapożyczają, żeby mieć po prostu iPhone'a za 6000.
A skąd ty wiesz, że dzieci mają? Bo ja tego nie wiem na przykład, ale skąd? No to powiedz właśnie, skąd wiesz, że dziecko ma... No to dobrze, to ty mówisz, to ale dobra, ale <laughs> ja na przykład nie znam dziecka, które ma w szkole iPhone'a.
A ja znam wiele osób,
To ty masz chyba innych znajomych.
i widziałem takie dzieci, które mają najnowsze iPhony. Najnowsze iPhony, tak.
Tak?
I siedzą sobie na TikTokach, siedzą sobie na różnych innych platformach.
O.
Zamiast, no wiadomo, że można ten telefon używać do pracy, ale to jest bardziej dla szpanu. Chodzi mi bardziej o to, że ludzie kupują...
Ale kiedyś też się szpanowało, tylko się szpanowało w tych ramach, które się wtedy mieściły. A teraz są takie ramy, no nie wiem, no ja nie wiem, jakieś spodnie, te bermudy były modne, czy coś, to chłopaki sobie kupowali, tak?
No właśnie, jak szpanowałaś, powiedz, za twoich czasów? Ale wszyscy mieli takie same.
No dobrze, a teraz ktoś ma inne iPhony?
One nie były jakieś tam...
Też mają takie same.
No tak, ale to teraz iPhone kosztuje 3 pensje, czy 2 pensje takie najniższe, a spodnie bermudy co, kosztowały pensję?
No to nie wiem, o co ci chodzi. No dobrze, no ale kiedy... Jezus, proszę cię, no ale kiedyś nie było telefonów za naszych czasów, więc czym my teraz mierzymy? Teraz na przykład ciuchy są bardzo tanie, tak?
A co jest drogie?
A no może te sprzęty, ja nie wiem, Marek, ja się nie znam, bo ja nie wiem w ogóle, do czego ty zmierzasz, że co, że się matki zachorowują, ludzie się zachorowują, no bo, a może poświęcają też, skąd ty wiesz, że nie?
Tak. Zamiast poświęcać czas dzieciom, to skupiają się na pracy.
No tak, no jeżeli się pracuje na dwa etaty albo na półtora etata, żeby temu dziecku, bo jest samotnie wychowująca matka. Ona zarabia 3000. Żeby dziecko utrzymać, tak, znam takie matki, znam takie osoby,
Znasz taką matkę? A, no to ty masz faktycznie jakieś koleżanki inne, o których ja nie wiem. No super, no do brzegu, do brzegu.
bo ja zajmuję się najmem, więc ja widzę tych ludzi, jak oni żyją, za co żyją, jak się rozwijają, ja widzę ich cały rozwój,
Proszę bardzo. A. I te twoje koleżanki się zachorowują, żeby dzieci miały za 6 tysięcy telefon. To masz fajne koleżanki. <laughs> Ja takich nie mam. Ja takich nie mam.
więc o czym my rozmawiamy w tym momencie?
No właśnie ja nie wiem, co ty wiesz. Gadasz o tym, że ktoś coś, a ty to robisz.
No, że?
Czemu ty mówisz o kimś, kogo nie znasz? A chociaż ty twierdzisz, że znasz, to ja nie wiem, gdzie ty chodzisz i kogo ty znasz. <laughs>
No i zgasiła mnie, Izabela mnie zgasiła.
Nie, no bo słuchajcie, dlaczego mówisz o czymś, że matki ten, może komuś tak pasuje, może są matki, które akurat dla nich praca to jest priorytet, a dzieci to po prostu.
Dobra, okej, dobra, to z innej półki. Wy na pewno tutaj oglądacie nas i jesteście tymi matkami, które niejednokrotnie wychowują samotnie dzieci i zarabiacie po 20 tysięcy miesięcznie, tak?
Przestań.
Nie po 3 tysiące, bo 3 tysiące jest taka wypłata w Polsce realna, bo mówimy, że jest 8 tysięcy, ale średnia krajowa, ale tak średnio kto zarabia 8 tysięcy?
No ale co, no i co?
Kto zarabia 8 tysięcy? No dajmy na to urzędnicy, no mają w granicach 5-6 tysięcy, gdzieś tam w urzędach, na jakimś stanowisku takim lepszym, no może mają takie kwoty.
Myślisz, że kobieta, która zarabia 20 tysięcy i pracuje od rana do wieczora, to ma czas oglądać ciebie?
Oczywiście, niektórzy oglądają.
<laughs>
Niektórzy oglądają, ale do czego zmierzam? Bo to bardziej ty mnie wybiłaś z tego, że ludzie nie pracują, że w ogóle się zajmują tak. Pracują sobie za 20 tysięcy 6 godzin dziennie, drugie 18 godzin zajmują się dziećmi.
Pracują, no proszę cię. No pracują, no ale co ty chcesz powiedzieć, że co, że mają tym dzieciom nie dawać, jeżeli mają pieniądze. Każdy rodzic lubi, żeby jego dziecko miało to czy to. A co ciebie to obchodzi, czy dziecko ma taki telefon, czy ma taki telefon? Ty sobie popatrz, jakie twoje dzieci mają telefon. To są dorośli ludzie już.
No ale to nie mówimy o dorosłych ludziach, tylko mówimy o dzieciach, które są na utrzymaniu rodziców i mają presję społeczeństwa o lepsze ciuchy.
No dobrze, no ale mówisz o dzieciach, których co, w pierwszej klasie, drugiej klasie, że mają iPhony? No.
Na przykład, o jedna prosta, prosta, prosta sytuacja.
No to no.
Ostatnio była taka sytuacja, że pani wymyśliła sobie, że na wycieczkę dzieci, tak, że dzieci na wycieczkę weźmie do Dubaju.
Ech. Cudownie wy jesteście, jak wam gadać. <laughs>
Sobie wymyśliła. I teraz, tak, przeczytałem taki artykuł, że pani sobie wymyśliła, tak, to jest prawda, nie wiem, czy tam 3000 czy 4000 wycieczka, większość rodziców oczywiście tak, mają na to pieniądze, ale Co z rodzicami, którzy nie mają na to pieniędzy, czyli wydać 4000 dla dziecka czy 5000 na wycieczkę do Dubaju?
To gdzieś przeczytałeś? I to jest prawda? Aha. Byłeś przy tym? Ale zawsze tak było. Nawet jak my byliśmy w szkołach i nie wiem, no na tamte realia, nie wiem, to było, przecież to były inne też pieniądze wtedy, pamiętasz?
No właśnie, zawsze tak było. Czyli rodzice się nie poświęcali wtedy, bo wszystkim płacili i wszyscy jeździli na wycieczki, tak?
Nie no, ale też tak było, że kogoś było stać na wycieczkę, a kogoś nie było stać.
No właśnie. No właśnie i do tego zmierzam, że mamy presję społeczeństwa cały czas, że trzeba dziecko wysłać na wycieczkę. I trzeba na to zapracować.
Aha. No ale to tak było zawsze, ale Arek, no nie możesz każdego rodzica oceniać. Ja nawet jestem taką matką, ale ja jestem taką matką, która też zawsze lubiła, żeby jej dzieci miały, lubiła, wolałabym dzieciom.
Ale ja nie oceniam żadnego rodzica, tylko ja... Czyli wzięłabyś pożyczkę w Providencie, jakby była, chodziłaby do szkoły i wymyśliłaby pani za 4000 wycieczkę do Dubaju.
Chyba nie, no chyba, nie wiem, Arek, ja błagam cię, ja nigdy nie musiałam brać pożyczki w Providencie, no proszę cię. Skąd ja mogę wiedzieć, co by było, gdyby, no nie mówimy teraz o mnie, ale dlaczego ty oceniasz jakieś mamy, które chcą, żeby ich dzieci też były, żeby miały i w ogóle. Ja nie rozumiem tego.
Ale w ogóle nie rozumiesz, o co mi chodzi.
Nie rozumiem. A wy rozumiecie?
Bo to nie chodzi o to, że ja mam jakieś problemy z tym, że mamy...
<laughs> Masz! Natury jakiejś dziwnej.
Chodzi mi o to, że jest presja społeczeństwa, że trzeba pracować więcej niż się powinno, dlatego że wydatki są o wiele większe niż się zarabia. I ja do tego zmierzam, że matka powinna pracować, albo najczęściej nie powinna pracować w ogóle matka. Uważam, że matki powinny wychowywać dzieci, a nie być w pracy.
Zacząłeś od mojego krzątania się po domu i nie wiem, o co ci teraz chodzi.
Nie, no chodziło mi o to, że doceniajmy to, co mamy.
No ale to chyba każdy to...
Doceniajmy, a nie przewartościowujmy tych rzeczy, że musimy mieć coś lepsze, lepiej. Wystarczy nam to, co mamy, naprawdę.
No ale co ty myślisz, że ty teraz to powiesz, już tak zmieniłeś świat ty?
Nie, ale mogę zmienić, mogę ludziom otworzyć oczy.
<laughs> No możesz, no. A myślisz, że mają zamknięte i cię z zamkniętymi oglądają?
Bo ja na przykład podziwiam takich ludzi, znaczy podziwiam i dziwię się, że ktoś ma, nie wiem, 5-letni samochód i musi sobie kupić nowy.
<laughs> Ja będę chyba po prostu miała bekę teraz. No ale jeżeli tak lubi, no ale Arek, ty mierzysz swoją miarą, no bo ty jesteś taki, że ty nie kupisz, bo tobie to wystarczy.
Jeżeli on jeździ dobrze,
A są ludzie, którzy chcą, którzy lubią, są młodzi ludzie, którzy potrzebują mieć samochód, którzy potrzebują...
ale zapożyczają się,
No to jest ich sprawa.
tracą na innym, na przykład na kontakcie z dziećmi tracą, no bo muszą pracować więcej, żeby mieć lepszy samochód, muszą pracować więcej. To nie ma tak, że coś powstaje z niczego.
I co to myślisz, że teraz jak ty tutaj przez naszego YouTube'a zbawisz wszystkich?
No oczywiście, oczywiście.
Powiesz wszystkim, że mają zrobić inaczej?
Minimalizm, minimalizm i to, co jest nam potrzebne. Po prawej stronie chodzimy, bo rowery przejeżdżają po lewej, więc tutaj, bo nie, bo ktoś nas potrąci i będą jakieś problemy.
Zaraz dostałam wpierdziel, miałam jak mój tato się zachowuje. Znaczy nie, mój tato się tak nie zachowuje. Ja się tak, no. No to teraz to jest lekcja chodzenia po chodniku. No,
O, ktoś tam stoi na ten, policja znowu stoi na skrzyżowaniu, może nas zaraz złapią.
no to ty właśnie uważaj, ile tam już minut nagrałeś, zobacz.
Nie wiem, ile minut nagrałem, ale w ogóle po prostu nic nie przekazałem dzisiaj.
Zaraz nasze dziecko będzie.
Bo dzisiaj mnie po prostu rozwalałaś. W ogóle mi nie dałaś coś dojść do słowa.
<laughs> Ale fajnie było, no nie powiedzcie, że to jest fajne, że ja tak bekę z niego Ale tutaj musimy iść, bo...
No właśnie, bekę ciśnie. Nie, tam musimy iść, bo tam...
Nie, bo Julia tutaj, on zakręci.
No to dobrze, to przechodzimy i nie wiem, czy ja mam przejść teraz z telefonem, czy nie.
Nie, ty sobie dalej gadaj.
Ja sobie dalej gadam, bo Izabela jak zwykle umywa rączki od wszystkiego, czyli nie chce być
Winna.
współwinna tego, że nagrywamy. To co, może staniemy chwilę, żeby zakończyć tutaj ten odcinek. Julia przyjeżdża i stwierdzenie na dzisiaj było takie, że mamy małe mieszkanie, ale czujemy dom. Nie mieszkaliśmy w ogóle w mieszkaniu, tylko mieszkaliśmy w różnych hotelach, bo byliśmy nomadami przez ponad 2 lata i... <laughs>
Fajny, nie? To pogadaj, ja idę po dziecko.
Dobra, do zobaczenia, do jutra.
Pa!
Słaby ten odcinek dzisiaj, ale może jutro będzie lepszy. Do zobaczenia.